Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli jest to dla Ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. No to tym razem ruiny Olimpii na Peloponezie. Miejsce, w którym powstały Igrzyska Olimpijskie i za moimi plecami termy uczestników owych igrzysk i wycieczków, a wycieczków, a wycieczków. Dużo raczej nie będę nagrywał, jakoś nie mam weny, ale odwiedzić na pewno i pooglądać warto.
Dobrze, więc trwa zwiedzanie miejsca jednego z w zasadzie pierwszego wielkiego eventu w historii, czyli zwiedzamy miejsce, gdzie narodziła się olimpiada, gdzie odbywały się pierwsze olimpiady. Byliśmy już w muzeum, muzeum nie można było nagrywać. Wlazłam do czegoś, co nie wiem czym jest. Fajne muzeum, bo mało jest do czytania. Można sobie pooglądać kamyki. Różne bardzo stare kamyki w zasadzie rzecz biorąc. Jakieś tablice z napisami. Nie wiem, czy cokolwiek jest widać. Bo ja nic nie widzę w telefonie. Z uwagi na światło, cień i jakoś tak ciemno jest. Idziemy dalej. Zobaczymy następne Obszary. Widać było tu całkiem sporo zabudowań. Tutaj po prawej był basen, jak się doczytałam. Wycieczka jedzie tam, więc chyba ja powinnam pójść tam, ale pójdę sobie, no w sumie tak jak wycieczka. Nie, nie wycieczka. Skręcę sobie tutaj, tam też jest jakaś tabliczka. Zorientujemy się, co my tutaj tak naprawdę mamy. I jeszcze cały czas tutaj na tym terenie trwają prace archeologiczne. Także możemy podziwiać roślinność i kamyczki. Przede wszystkim bardzo dużo starych kamyczków. Uff, powiem szczerze, jest gorąco. Niestety, chodzę sama. Później będę czekać. Będzie chodził Piotrek.
A powiem szczerze, poza Akropolem olbrzymi kompleks, zwłaszcza w stosunku do tych, które miałem okazję oglądać wcześniej. Głównie były to ruiny rzymskie w Bułgarii, no i Akropol jakieś 20 lat temu.
Dobrze, jestem w dalszej części. Tam się skrzyżowały trzy wycieczki. Nie mam pojęcia, co to jest, ponieważ wycieczka obległa oczywiście, mając przewodnika, który czyta im te tabliczki. Mamy bardzo ciekawą, że tak powiem, sprawę. To są takie w środku jakby dół, fosa, nie wiem, co oni tu robili. Jak wycieczka przestanie oblegiwać tabliczkę, to się może dowiem, co tutaj miało miejsce, bo powiem szczerze, nie mam bladego pojęcia, a innej tabliczki w zasadzie nie widzę, więc próbuję się tutaj przedostać. Przechodzę sobie przez to, trochę słonko nam zaszło. Zwierzątka się odzywają. Przed chwilą gdzieś tutaj widziałam nawet ślimaka miejscowego, lokalnego, ale no nie będę go zabierać z muzeum, bo chyba takich rzeczy nie wolno robić. Nie wiem, że to był bardzo jakiś zabytkowy ślimak, więc już go tak nie oglądałam dokładnie, żeby zidentyfikować dokładnie, który to jest z gatunku śródziemnomorskich. Prawdopodobnie był to Cornu aspersum, czyli tam ślimak śródziemnomorski, którego możemy sobie kupić zawsze w jakimś Lidlu czy Biedronce unikatowego z farszem. Aczkolwiek chyba w Lidlu mają winniczki. Ale to... Chociaż nie. Tak, chyba tak, bo tak, winniczki, a w tym Biedronce widziałam kornu. Także Jedzenie nadal tutaj sobie chodzi. No powiem szczerze, jest to bardzo duży obszar. Idę tutaj w zasadzie na samego koniec, z dala od wszystkich wycieczek. Są tutaj trzy wielkie wycieczki. Tu mamy jakieś budyneczki dalej. No i te to nawet są zachowane. Tak. Dużo, dużo bardziej solidnie. I co my tu mamy? No w zasadzie to mamy chyba mapę. <laughs> Jestem tu. Aha, czyli to było Leonidaion. Tak. Później tam, gdzie była wysoka kolumna, była świątynia Zeusa, do której zaraz sobie pójdę w takim wypadku. Tak? No i później polecę sobie tutaj na stadium.
Większość ruin to budynki sakralne bądź powstałe ku upamiętnieniu różnych wydarzeń. Ten za moimi plecami powstał w celu upamiętnienia zwycięstw dynastii, którejś tam dynastii macedońskiej.
Czyli to jest dalej część Leonidaion. Tak jak ta część tutaj z tymi krzakami, chyba oleander, jak mi się wydaje. Dużo ich tutaj wszędzie. O, wejść na górę. Tam jeszcze jedna, jakieś ładne kwiatki, ale chyba też jest to znowu oleander. No, okolica bardzo ładna, fajnie się trafiło, że słonko zaszło, jest dużo lepiej. Bo ten, o, mamy kwiatki. Bardzo pięknie pachnące, bardzo pięknie pachnące kwiatki. No powiem szczerze, kwiatki są piękne.
Powiem szczerze, kompleks ogromny. No w końcu kiedyś było to małe miasteczko, a ja niestety będę kręcił z rąsi, bo zajebiście drażni mnie selfie stick na Bluetootha, ale ja mam nieszczęście podczas swoich wypraw do różnego rodzaju selfie sticków. W Olimpii na tereny archeologiczne oraz muzealne nie da się wejść z psem. Także zwiedzamy na raty. Najpierw wchodzi Agnieszka, zwiedza, ogląda, potem wchodzę ja, a wstęp do całego kompleksu kosztuje 12 euro i wtedy już można wejść wszędzie, gdzie tylko się chce.
Więc jesteśmy przy świątyni Zeusa. Nie wiem, powiem szczerze, że niektóre te elementy leżą sobie tutaj tak, jakby były specjalnie ułożone. Tak, i sobie drzewka wyrastają. Jakoś nie widać, żeby Jakoś tak dziwnie przypadkiem rosną centralnie między tymi kamieniami i w żaden dziwny, magiczny sposób sobie nie przeszkadzają. Także trochę to wygląda. To nie jest świątynia Zeusa, to jest jakieś inne zabudowania. Ogólnie cały tutaj taki kompleks przygotowawczy, takie zaplecza tych igrzysk, gdzieś tam jakieś różne pomieszczenia dla zawodników. Tym podobne. Znowu przed nami jest wycieczka. Tu widzę, że możemy sobie wejść na schodki, zobaczyć z góry to muzeum. Gdzieś tu jakieś przejścia trzeba sobie, widzę, znaleźć. Trochę jakby na dziko. Przechodzimy sobie pomiędzy tymi kamieniami. Nie no, widać, że są stare kamienie. Chociaż tam za płotem leży tego jeszcze sporo. Tak. Jesteśmy tu. Aha, nie wejdziemy sobie wyżej na platformę, bo jest zamknięta. Więc w sumie bez sensu. Ale kolumna jedna ładnie przetrwała. Czy myślę, że ją znaleźli i ustawili? Ja myślę, że wszystko jest tutaj poustawiane. Mniej więcej tak, jak to znaleźli. No i ponarzucali tutaj tego.
A w tej chwili jestem w okolicach świątyni Hery. Jak się dowiedziałem od pani przewodniczki.
No to wchodzimy na stadion. Uff, stadion nie był duży, ponieważ cała trasa tutaj tego to jest 192 metry na 28,5 szerokości. Dosyć krótki stadionik w porównaniu do tego, co teraz mamy. Natomiast no, myślę, że i tak było im bardzo ciężko pokonywać te niecałe 200 metrów z tego powodu, że jak Piotrek doczytał, biegali w całym, że tak powiem, rynsztunku. A tarcze, które musimy obejrzeć w muzeum, no, były takie, że tak powiem, mogłabym się zasłonić tak, że tylko stopy by mi wystawały, gdybym była w stanie ją podnieść. Więc no, musieli mieć, że tak powiem, ci starożytni całkiem niezłą krzepę. Jest wycieczka. A to jest oto i stadion.
No, jesteśmy na stadionie od wielkości boiska piłkarskiego. To był cały stadion. A teraz potrzeba nie wiadomo czego do tego, żeby można było uprawiać sporty. Nawet powiem wam, że całkiem niezły hipodromik by się tutaj, parkurek tutaj ładny by zmieścił, można było i konno pojeździć, wszystko. Tutaj prawdopodobnie siedziała sobie widownia po brzegach, jak można się domyślać. No, więc jakby dostawić jakieś te dwie bramki, to wyglądałoby to jak stare piłkarskie boisko na polskiej wsi. Także wracam do Piotrka. Niech i on zobaczy, że w sumie nasz kraj jest bardzo zacofany, skoro jeszcze gdzieniegdzie znajdą się boiska wyglądające jak starożytny stadion.
No trochę tak jak Agnieszka mówiła, kupa kamieni, no ale niektóre pochodzą nawet sprzed 2000 lat przed naszą erą, tak jak pozostałości dawnego budynku, który tutaj niedawno mijałem. No i to się tak przeplatało od tych 2000 lat przed naszą erą do czasów Imperium Rzymskiego. No i niby kupa kamieni, ale kamieni z kawałkiem historii, które dały początek no chyba jednemu z największych światowych eventów, nie tylko sportowych, ale właściwie światowych eventów w ogóle. Więc uważam, że na pewno warto tu przyjechać i liznąć kawałek historii. No i chyba mamy stadion, ale chyba go nie przebiegnę, bo jestem stary i nie mam siły.
Dobrze, więc jesteśmy w miejscu, gdzie tutaj palił się ogień olimpijski. Nie do końca rozumiem, w którym miejscu, cokolwiek to znaczy. No, więc tak siak no gdzieś tutaj stał sobie ten znicz z ogniem olimpijskim, która to, chyba jak dobrze zrozumiałam, tradycja, nie skłamać, w 1936 roku została wznowiona w czasie Olimpiady w Berlinie, czyli tej olimpiady tuż przed II wojną światową, tak? A tu mamy świątynię Hery, tak? Czyli tam, w tamtym miejscu, przed świątynią Hery był zapalany ten znicz olimpijski. A tutaj mamy świątynię Hery. Jest troszkę mniejsza od świątyni Zeusa. No jakby tak popatrzeć, to wcale te świątynie nie były jakieś takie, przynajmniej tutaj nie były takie ogromne.
Nie jeden większy kościół w Polsce. <laughs> I to taki najzwyklejszy, co chyba bardzo świadczy chyba niekorzystnie o kościele katolickim, skoro muszą mieć aż takie wielkie świątynie, skoro bogowie aż takich wielkich świątyń nie potrzebowali, tak? Także muszę znaleźć, tam jest wyjście. Gdzieś tu muszę się pokierować. Tak. Więc idę do Piotrka. Niech też przyjdzie pooglądać kamyczki.
Jeszcze co ciekawe, dowiedziałem się od miłych państwa z psem, jako że już ustaliliśmy, że z psem nie można. No głupio by było, jakby wszyscy wchodzili sami i sikali po ruinach, które mają po parę tysięcy lat. Tam na górze, za moimi plecami, za płotem, wiedzie trasa taka piesza, bez zwiedzania zabytków z bliska, gdzie można sobie chodzić z psem i oglądać widoki z wysoka. No także jak ktoś przyjedzie z pieskiem i nie ma go z kim zostawić, albo szkoda mu wydać tych 12 euro, no to może sobie przejść tamtędy. Jak nic, mrówa z 1,5 centymetra. Także kawał potwora. Pewnie gryzie, ale nie będę sprawdzał. Za moimi plecami różne rodzaje podstaw pod statuły lokalnych bóstw, mistrzów olimpijskich, herosów, świątyń i piękna kolumna z tyłu. Ja za chwilę do niej podejdę. Wchodzę na olimpijski stadion, na którym odbywały się między innymi biegi i zgodnie z pomysłem pewnego starszego Norwega, którego spotkaliśmy na plaży, gdzie nocowaliśmy, który opowiadał, że i polecał nam miejscówki, do których należy przyjechać. Przebiegnę ten stadion i zobaczymy, co się stanie. Pewnie wyżygam płuca, ale damy radę. To ten. 3, 2, 1. Biegnę. Żeby nie było, że nie biegam. Biegnę! Biegnę!
Dobiegłem. No, jestem z siebie dumny. Okrążyłem grecki starożytny stadion olimpijski. Wniosek z tego taki: na olimpiadę się nie nadaje. Na sprintera też nie. Jest 35 stopni ciepła. Pełne słońce. Zrobiłem jedno okrążenie, myślałem, że zdechnę. Jak się dowiedziałem w muzeum, starożytni Grecy musieli to biec 3 razy, ale żeby nie było za lekko, chłopaki nie palili wtedy, nie imprezowali. Znaczy imprezowali na pewno. Orgie ku czci Bachusa. No ale nie palili. No i żeby nie było im za łatwo, oni biegli w pancerzach. Biegli w hełmie, na golennikach i z tarczą hoplity. Tarcza była dla nas brązu i miała lekko ponad 1,5 metra średnicy. Nie będę olimpijczykiem, ale przebiegłem. Satysfakcja jest. Przebiegłem i nie umarłem, ale byłem blisko. Ja przebiegłem raz. Oni biegli 3 razy. W hełmie z brązu, z 1,5 metrowej średnicy tarczą z brązu, na golennikach z brązu i nie wiem, czy nie w pancerzu z brązu. Ale w hełmie z tarczą i w nagolennikach na pewno. Sama tarcza na oko z 30 kilo. Kurwa, to byli nadludzie. Wygrałem. Sam ze sobą, ale wygrałem. Jest dobrze. Znaczy nie jest dobrze, ale przebiegłem. Można uznać, że to było swoistego rodzaju świątynno-religijno-eventowe centrum antycznego świata. Zaczęło się jakieś 2000 lat przed naszą erą. Można powiedzieć, że dziedzictwo tego trwa do dziś.
A partycypowali w utrzymaniu tego ośrodka zarówno Grecy, jak i Aleksander Wielki, Macedończycy, Rzymianie. Także kawał historii. Słuchajcie, obszar jest ogromny. Z tego, co mi się wydaje, ale byłem tam 20 lat temu, większy niż Akropol. No, żeby to wszystko zwiedzić, opisać, to by dnia nie starczyło. A Agnieszka z Balbiną jajko by zniosła. A tutaj były, o ile dobrze tłumaczę, stajnie za czasów Nerona i łaźnie, a także świątynia Hestii już w czasach rzymskich, V, IV wiek przed naszą erą. Świątynia Hestii i łaźnie. Co ciekawe, słuchajcie, na niektórych stanowiskach wciąż prowadzone są tutaj prace archeologiczne, także można śmiało założyć, że cały ten kompleks nie do końca jest jeszcze przebadany, rozkopany. I fajnie. Jako że praktycznie było to małe miasteczko założone ku czci i chwale bogów, natury i ludzkich możliwości i umiejętności. No i część, jak przeczytałem na tabliczce, część tutaj jeszcze jest nieodkryta tego całego kompleksu, wciąż trwają prace architektoniczne, no i jak widać właśnie tutaj różne archeologowe różności i całkiem współczesny gwóźdź. Gdzieś tu w tym miejscu podobno były też baseny w czasach Imperium Rzymskiego. 18% baterii. Oczywiście telefonu nie wziąłem, ale co chciałem pokazać, zobaczcie, to wszystko to są muszle odciśnięte w wapieniu z prehistorycznych stworzeń. Czyli no nie dość, że historia tego miejsca ma parę tysięcy lat, to jeszcze wykorzystano do niej materiały, których historia sięga kilku milionów lat. Muszle prehistorycznych mięczaków. Genialne. A stąd się biorą oliwki.
A co ciekawe, z tego co się orientuję, to drzewo oliwne, mam nadzieję, że się nie mylę i nie walnę teraz pewnie kolejnego babola, mogą żyć nawet parę tysięcy lat i owocować. No pewnie nie to, ale cholera je tam wie.